Cześć, z tej strony Piotr i kanał Chiny to Lubię. Pamiętacie Matrixa i dwie wersje świata, w zależności od tego, jaką tabletkę połkniecie, niebieską bądź czerwoną? Albo widzicie to, co widzi-, widzieliście do tej pory, albo widzicie ten ukryty świat, to drugie znaczenie. No właśnie dzisiaj w tym odcinku opowiem Wam o tym ukrytym znaczeniu w różnych zwierzętach, roślinach, czyli o symbolice w chińskiej kulturze. Zapraszam. Już bardzo dużo odpowiedzi daje nam na przykład, jak do pewnego pojęcia Chińczycy podchodzą, właśnie łącząc odpowiednie znaki ze sobą. Co więcej, sztuka, malarstwo chińskie to również ma te ukryte znaczenia. I właśnie tak jak powiedziałem, w tym odcinku postaram się przedstawić kilka, kilkanaście takich symboli, o których może nie słyszeliście, które może Was zainteresują, żeby tą wiedzę pogłębiać. No dobra, to już jedziemy z konkretami. Na pierwszy rzut coś, co może nie zdawaliście sobie sprawy w ogóle, że takie znaczenie mogą mieć dwa zwierzęta e, funkcjonujące obok siebie, czyli borsuk i sroka. Jeżeli one są razem namalowane, oznaczają szczęście. Jestem ciekaw, czy wiecie, co oznacza bambus. Bambus, który zresztą często jest z drzewami wiśni przedstawiany, bambus oznacza długowieczność. No i tu w zasadzie można byłoby się domyśleć, bo są bardzo trwałe i bardzo szybko i, bardzo, i rosną na bardzo długie e, długości. A na przykład nietoperz. Nietoperz w zachodniej kulturze nie za bardzo dobrze się kojarzy, raczej się go boimy, no chyba że chodzi nam o Batmana. W Chinach nietoperz oznacza szczęście. I na przykład jest coś takiego jak pięć nietoperzy Wufu, które oznaczają długie życie, zdrowie, miłość, bogactwo i naturalną śmierć. Niedźwiedź z kolei bardzo często symbolizuje mężczyznę. No dobra, to w takim razie czas na motyla. Co oznacza motyl? Czy skoro niedźwiedź to był mężczyzna, czy motyl to jest kobieta? Nie, motyl oznacza dobre wiadomości. Karp na przykład u nas w naszej kulturze najczęściej spotykany jest na stole w wigilijną kolację czy obiad. Czasami łuska jest zabierana do portfela. W Chinach karp symbolizuje powodzenie w biznesie. Zresztą często malowany ze smokiem czy z drzwiami smoka. Może symbolizować taki wyjątkowy sukces w biznesie. To dlatego, że smok to jest kolejne zwierzę, przypisany jest cesarzowi i jeżeli karp wręcz przechodzi przez drzwi, przepływa przez drzwi smoka, oznacza to, że wchodzi w ten krąg cesarski, czyli osób najwyżej postawionych w państwie, w cesarstwie i tych, którzy osiągnęli największy sukces zawodowy. No ale właśnie, jesteśmy przy smoku, co w takim razie oznacza, oznacza smok? Cesarstwo, cesarza nawet bardziej konkretnie, smok z pięcioma pazurami, no to właśnie głównie cesarz, z czterema pazurami, to książę, a z trzema to urzędnik państwowy. Wiedzieliście? Jest oczywiście też inne zwierzę, które jest zaraz za smokiem. To jest feniks. O ile w naszej kulturze jest związany z odrodzeniem, z nowym życiem, o tyle w Chinach związany jest, jest przypisany cesarzowej, ale też i z długowiecznością. Zresztą pojawia się też w czasach dobrobytu i pokoju. No ale dobra, tych zwierząt związanych z długim życiem jest bardzo dużo. Żółw. Zresztą tak jak u nas, właśnie również z długim życiem jest związany. Jest oczywiście wąż, który w naszej kulturze jest no nie za bardzo fajnie kojarzony, szczególnie biorąc pod uwagę chrześcijaństwo i Biblię, ale w Chinach zresztą jest podobnie. Wąż to zła istota, która ma wręcz ponadludzką moc. Ale taką moc również ma król zwierząt, czyli lew. Ten również ma nadludzkie moce. A jak już jesteśmy przy lwie, no to przeskakujemy do tygrysa, który również oznacza siłę, ale tutaj akurat w takim nawiązaniu do siły militarnej, wojskowej. Jest też kot, no tak jak i lew i tygrys, ale ten taki kot nasz, wiecie, domowy, uliczny, zależy czy ktoś go ma prywatnie, czy spotyka na ulicy. To nie przynosi nam pecha jak u nas czarny przebiegający drogę, ale kot z uwagi na dobry wzrok w Chinach e, widzi złe duchy i je przepędza. Zresztą jest też obrońcą, chroni jedwabniki, a wiecie, jedwab dawniej w Chinach był bardzo ważne zwierzę. Z taką istotą, która przepędza złe duchy, kojarzony jest również kogut. Kogut głównie dlatego, że właśnie rano, kiedy mamy wschód słońca, budzi się i budzi wszystkich do życia i właśnie tą ciemną stronę doby, czyli tą noc przepędza niejako, która jest siłą rzeczy związana właśnie z duchami, z demonami. Są też cykady. Cykady, które okazuje się symbolizują życie po śmierci, ale też właśnie nieśmiertelność. No i jest warzywo, które musiało znaleźć się w tym odcinku. Cebula. Cebula z uwagi na te warstwy nie tyle oznacza coś ukrytego, coś, jakieś drugie dno, tylko wysoką jakość w znaczeniu umiejętności. Ktoś jest wybitnym specjalistą, to właśnie symbolem tego jest cebula, bo wiecie, zgłębił te pierwsze powierzchowne warstwy i wszedł głębiej i poznał tajniki, największą umiejętność zdobył. Tak kojarzy się w Chinach cebula. Przynajmniej kulturowo. Jest też świerszcz, który symbolizuje ducha walki. Ja wiem, że to przy cebuli może e, dziwna wrzutka, ale to bardzo ciekawe. Świerszcz i duch walki. Ale są też podobieństwa. Gołąb na przykład u nas w Polsce i w Europie symbolizuje pokój. Zresztą nie tylko w Europie, ale też i w Ameryce, pewnie w Afryce też. W Chinach również gołąb jest symbolem pokoju, ale też i piękna. A co powiecie na kaczki? Szczególnie dwie kaczki. Dwie kaczki symbolizują udane małżeństwo. A jak już jesteśmy przy małżeństwie, to możemy też namalować dwie ryby, które również właśnie mają związek z małżeństwem, tylko z płodnością w małżeństwie. Siłę symbolizuje z kolei orzeł. Zresztą tą samą siłę symbolizuje również słoń, co wydaje się bardziej zrozumiałe. Ale też słoń jest symbolem intelektu. Słoń jest też symbolem silnego kręgosłupa moralnego. Kogoś, który postępuje zawsze moralnie i nigdy się nie waha. Tego właśnie symbolem jest słoń, czyli pewnego rodzaju stałością. Szybkość i wytrwałość w Chinach symbolizuje koń, konie. To zresztą zwierzęta, które nie tylko Chinom w dawnych latach, ale i teraz towarzyszą, chociaż teraz bardziej kolekcjonerem czy osobom, które po prostu lubią jeździć konno. Ale jako że konie od zawsze były z człowiekiem w zasadzie i, z, i, i na wsi, i, i, i z tymi ludźmi wysoko postawionymi zawsze były związane, no to to odniesienie do konia w kulturze jest obecne na całym świecie. Lotos symbolizuje, jest symbolem doskonałości, ale również związany jest, jest jakby symbolem lata. Tak możemy powiedzieć. Za to symbolem jesieni jest chryzantema, ale ona też symbolizuje długie życie. Jak mówimy o Chinach i różnych symbolach i zwierzętach przede wszystkim, no to mamy pandę, która akurat w chińskiej symbolice oznacza człowieka. A w chińskiej kulturze, a szczególnie w taoizmie, brzoskwinia symbolizuje nieśmiertelność. Perła. Perła z uwagi pewnie na swój kształt i kolor związana jest z księżycem, ale symbolizuje też piękno i taką czystość. Było lato, była jesień, też jest wiosna, piwonia. Piwonia jest symbolem wiosny, ale też powodzenia, dobrej fortuny, szczęścia. I to by było na tyle. Trochę tego się zebrało. Różne symbole zwierząt, warzyw i owoców, o które może, o których może wiedzieliście, a które może was zaskoczyły. Dajcie znać w komentarzach, czy tak się właśnie stało, czy pod filmem, czy w moich mediach społecznościowych, gdzie ten film udostępniam, jak wam wygodniej. Dajcie znać też kciukami w górę czy w dół, czy ten film był dla was ok. Mam nadzieję, że tak, bo właśnie po to filmy kręcę, żeby was po prostu to interesowało i żebyście wiedzieli coraz więcej o Chinach. O ile o polityce mówi się dużo i na moim kanale również takie tematy znajdziecie, o tyle warto poznawać kraj również pod kątem literatury, kultury właśnie i ukrytych symboli. Tak jak wiecie, w Matrixie, o którym mówiłem na początku. To tyle z mojej strony dzisiaj. Widzimy się w następnym tygodniu na kanale Chiny to Lubię. Mówił dla Was jak zawsze Piotr, czyli twórca tego kanału. Dobra, znikam już, bo musiałem dwa razy nagrywać, wysiadła mi bateria, raz nagrałem bez mikrofonu, także wiecie, już na pamięć znam te symbole.
No i dobrze, i o to chodzi. Także wy też obejrzyjcie jeszcze z dwa razy i będziemy na tym samym poziomie. Na razie.